Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, ze mną jest pan Niedźwiedź.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dalej będzie.
No i bajtery nam rozwaliły, słuchaj, kable, słuchaj. Tak, tak wyszło.
No, no wiem, no jest smutek, ale nie wiem.
Dostaliśmy po kablach, słuchaj. Hehe.
Ojej, o, ho, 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 ho. Zabawny jak zwykle. Wcale nie.
Jak zwykle. Dobra, niech się kamień zbiera do jednego.
Wcale nie.
Tego nie potrzebuję. Poczekaj, zrobię sobie kilka pakietów naprawczych i ponaprawiam to, co w bazie mam poniszczone, wiesz? Dobra, zaraz tak, teraz zautomatyzuję, stary, mm, przetapianie węgla, e, miedzi. Muszę kilka piecy zrobić, a to piece zrobi się prosto.
W ogóle do czego są potrzebne cegły?
Do budowy murów i kamiennych piecy, jeśli się nie mylę, i robienia podłogi.
A chcemy, chcemy te cegły robić?
Jeszcze nie potrzebujemy ich.
No to na razie bez piecy będzie tutaj. Tu, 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 tu. Okej. Wydobycie na prąd zaraz ruszy, tylko muszę zrobić taśmociąg do naszej głównej bazy. Jestem na południe od Kutasa.
Dobra, okej, spoczko. Ta nawigacja od kutasa mi się bardzo podoba.
Tak, znaczy pamiętaj, żeby go niczym nie zabudować przypadkiem. Będzie naprawdę
Yy, nie, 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 nie. Tam zrobimy rezerwat. Otoczymy go kamiennym tym, kamiennym murkiem i napiszemy, że tu jest kutas.
murem. A ta tutaj tego, do, do czego to będzie szło, te, te tutaj te takie dwa?
Co? Widzisz, że tu ci się zbiera ym, płytki metalowe, będziesz miał na taśmie.
Te, te taśmociągi. O! Mogę sobie je tak zbierać, tak?
No na przykład dajesz insertery i przekładasz je do fabryk. O to chodzi.
A fabryka co będziemy robić?
No nie wiem, na przykład jakieś skomplikowane rzeczy, których jest tutaj w piździet i jeszcze trochę.
Czołgi.
Na przykład. Czołgi nie, nie, czołgi najlepiej się robi w ręku, bo ich jest niewiele, wiesz. Dobra, czekaj, naprawiam.
Rozumiem, że te fabryki będą nam automatycznie z tych, z tych, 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 tych um, blaszek robić nam te elementy takie.
Tak, one pozbierają sobie elementy, tak jak widzisz, tutaj na przykład zbieramy węgiel, fabryka nasza zbiera węgiel z tej strony i, i żelazo, rudę żelaza z tej strony i wy, wytapia z tego płytkę, rudę żelaza, tak, płytkę, płytkę metalową jedną.
Mhm.
Na tym to polega.
Kumam, kumam.
E, dobra, teraz tak, potrzebuję zrobić inserterów, czyli potrzebuję zebrać troszkę miedzi, żelaza, czyli potrzebuję zrobić tak, że wezmę tu, stanę i zacznę robić F. Będę zbierał wszystko, co tu schodzi. I teraz tak, trzeba zrobić szybko, bo na razie nadprodukujemy dużo rzeczy i nie przetapiamy tyle, ile moglibyśmy przetapiać, więc...
Bo za mało piecy. Ja tutaj już robię ten.
Dobra, potrzebuję zrobić tak, was na razie, kilka.
Wydobycie kamienia. Halo? Gdzie są moje asa?
Ech.
Dobra.
Nie potrzebujemy szybkiego insertera na razie.
Pop, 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 pop. Słuchać mojego bratanka krzyczącego?
Yy, dokładnie tak. Bratanek niedźwiedzia.
Bawi się. Legendarny. Jeden, jeden z raz, dwa, trzy, czterech.
trzydziestu bratanków, których masz?
Nie, mam czterech w sumie.
Dobra, poczekaj, muszę przebudować teraz tutaj system troszkę.
Czterech bratanków i jedną bratanicę.
No to faktycznie kawałek rodziny masz.
No.
Tak i... A, to będzie mało.
Dokąd dociągnąć ten kamień?
<laughs> Nie wiem.
Aha. Dokąd go...
No dokąd potrzebujesz, szczerze powiedziawszy, na razie go tylko potrzebujemy wydobywać surowy kamień tak w dużej mierze, wiesz?
No wiem, wiem, tylko chcę go, żeby on jakoś tak daleko nie latać. To może go tutaj tak na, na lewo od kutasa go tutaj zostawię.
Dobrze.
Tu, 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 tu. A to jest ciekawe, że taśmociągi działają same z siebie, nie potrzebują żadnego...
Tak, ale to jest dla uproszczenia gry.
O.
Bo gra by była chyba wtedy zbyt yy, przejebana do prowadzenia.
Odkryłem nową metodę stawiania taśmociągów. Wstaję na jednym z nich i on mnie pcha do przodu.
<laughs> Tak, to jest jeden z, jeden z pomysłów.
Dobra, tutaj będą się, będzie się kamień zbierał, tylko teraz jeszcze prąd by się przydał do mojego zautomatyzowanego kamienia. Daj kamienia!
Dobra, tak, tak.
Dobra, tutaj. Znaczy,
Wiesz co, chujowe miejsce mamy na przetapianie. Muszę to wszystko przebudować, bo to jest w chujowym miejscu to przetapianie.
przebuduj jak chcesz. Ja teraz robię kamień. Kamyczku, kamyczku, mój ty kamyczku.
Wydobycie jest ok w miejscu, ale wytopienie mi się tu straszliwie nie podoba. To jest generalnie bardzo dupy miejscu. Słuchaj, zrób kilka y, science packów i powkładaj je do tego. Powkładaj je do...
Laboratorium.
Tak, żeby się tam coś robiło, bo na razie to stoimy w dupie. Jak już będziemy mieli na taśmie metal i miedź, to już możemy zacząć robić science packi.
Powiedz mi, w którym miejscu się robiło science packi, tam w zakładce, który to jest?
No to znajdź, no już masz cztery zakładki.
A, widzę, dobra, czerwony pakiet koło zębate, czyli muszę wziąć te. Kamień idzie. Jak coś, to wydobywa chyba.
Zajebiście.
Wydobywa? Tak, idzie.
Znaczy ja wydobycie potrzebuję zrobić sobie.
To idzie? To idzie?
Przetapianie sobie zrobię tutaj.
Przepraszam, no idzie. Halo, halo, kamieniu. Patrzę, patrzę, tak, idzie, dobra. Strzałeczka symbolizuje, że wydobywa. Mhm, mamy gdzieś zużycie energii? Czy coś w tym stylu?
Yy, jest taki panel C. Weź w opcję controlsy sobie zobacz, bo jest to. Bejtery?
Atakują nas? Gdzie?
Ma taśmę produkcyjną jedną.
Strzelam, dobra.
Żaden problem. Kilka tam taśmociągów nam zniszczyły i tyle. W sumie i takie miałem przebudować i tak, więc bez różnicy.
Coraz więcej się ich robi, frajerów.
No na tym to polega. Im więcej ich będziemy zabijali, produkowali więcej, mieli większą fabrykę, tym więcej bajterów będzie.
Znowu?
Nie, to jeszcze popikuje nam. Yy, tak.
Zabieram płytki i będę robił te, te, te pakiety.
Ty sam jesteś płytki. Ha!
<laughs> A ty masz za to bardzo głęboki odbyt.
I zakola.
Tak, i zakola.
I teraz wszyscy spojrzeli na kamerę na zakola. <laughs>
Jedno laboratorium zasilone, drugie laboratorium zasilone.
Teraz tak. Stąd muszę mieć wyprowadzenie jedno i...
Ach, te laboratoria działają, a co my tam w ogóle odkrywamy? Uzbrojenie, czyli będziemy mieli karabiny, tak?
Może będziesz mógł zrobić sobie karabin.
No tak, tak, tak. No.
Czyli o to chodzi, tak, zdecydowanie.
Coś jeszcze potrzebujemy w sumie. Tak, mamy kamień, mamy węgiel, mamy żelazo, mamy miedź, mamy energię, ale wydaje mi się, że tej energii jest za mało zdecydowanie.
To może się poprawić.
Tam więcej silników.
Możesz zrobić albo więcej silników, przede wszystkim najfajniej byłoby do, doprowadzić węgiel w większej ilości do, do niego. Tak na moje.
Hmm. Czyli jeszcze jedna kopalnia węgla do taśmociągu.
No na, najlepiej i poprowadzić go z dwóch stron, wiesz?
A może po prostu ten węgiel, który tutaj idzie, też nie, ten węgiel to jest potrzebny. Chwila, gdzie jest najbliższy węgiel?
Nie, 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 nie powinno się, że tak powiem, uzależniać całego węgla od jednej linii produkcyjnej.
Tu jest jeden węgiel, dobra, widzę go, widzę go, spoko. Tylko zasilę jeszcze laboratorium, bo tutaj ciągle mi się robią te, te.
Dobra, tutaj podzielimy to na dwa w takim razie. Cztery do jednego laboratorium. Ok. I cztery do drugiego laboratorium. Miało być cztery, bo poszło dwa, super. Jak zwykle matematyka.
O, źle zjebałem. Zjebałem, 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 ale mogę się poprawić. Mhm.
Dobra. Idę do kolejnego węgla i połączę go z tym północnym taśmociągiem, nie?
O, już coś naprawiłeś, widzę. Mm, zjebałem.
Zrobiłem ten badanie.
Badanie. Dobrze.
Jakby ktoś nie wiedział, to zazwyczaj to badanie się tutaj robi tak, bo w sumie Ignacy tak gra, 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 jakby zakłada, że wszyscy umieją.
Eee, tak, ja nic nie powiedziałem. Tak, wkładamy, wkładamy te, te, te pierdółeczki do laboratorium.
<laughs>
Laboratorium, laboratorium potrzebuje troszeczkę czasu, żeby przetworzyć te, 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 nie wiem, fiolki, nazwijmy to, czy cokolwiek innego. I wtedy robi się z tego badanie. Słuchaj, elektronika, co?
Innymi słowy, tak, tak, tak. Innymi słowy, tam siedzi, siedzi taki murzyn, któremu dajemy taką krew i on z tej krwi wróży magią voodoo, jak, jak to się robi. Tak, czyli takie, hmm, tutaj widzę karabiny w mojej wizji, to trzeba tutaj połączyć żelazne płytki z miedzią i wtedy powstanie taki karabin. Tak to mniej więcej wygląda. Właśnie karabiny, czego potrzebujemy do karabinów? Karabin półautomatyczny. I na płytka, ej, ja robię sobie, ja to robię.
To rób.
Tylko wezmę sobie trochę tych, tych, tych żelaznych płytek, bo potrzebuję więcej taśmociągów. Tak się złożyło jakoś.
Okejka.
W ogóle jest jakiś zautomatyzowany wyrąb lasu, czy coś w tym stylu?
Nie, robotami dopiero później będziesz mógł.
Aha. No, zabieram płytki i chciałbym... Mhm. Czemu nie... Aha. Nie, nie zrobiłeś jeszcze zautomatyzowanego wyciągania tego.
No, no robię, jak widzisz.
A mamy jakieś miedziane płytki? Cokolwiek?
E, nie.
Nic nie mamy?
No ja coś tam mam w łapce, jak chcesz.
Jak ja tam mam to zrobić w ogóle? Mój karabin miłości, radości i szczęścia. Dobra, nieważne. Teraz ważne jest to, żeby zrobić więcej... Hmm. A podziemny taśmociąg jak działa?
E, tak, jak widzisz po boku na przykład. Ja porobiłem poziom taśmociągi. Nakieruj sobie na jeden z tych taśmociągów i widzisz, po jakim zakresie on przenosi.
Który to jest? Ta... Aha. Pod tym, rozumiem, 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 rozumiem.
W taki sposób. Na podziemny taśmociąg też możesz nakładać.
Kumam. Dobra. Podziemne taśmociągi. Jesteśmy królem podziemia.
Kraper z podziemia.
Aha. Dobra. Kolego taśmociągu. Stawiamy cię.
Taśmociągacy.
No, no, no.
Dobra, i teraz prąd i będzie wszystko działać zaraz. Tak, na razie tu prąd. Teraz tak, tak prąd. Tak prąd. Tu jest problem dopiero z prądem. Ym, jakby to rozwiązać?
Ja tam kładę taśmociągi. Czuję się jak budowniczy autostrad.
A gdybym zrobił tak,
Pa, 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 pa. Na południe.
to to potrzebujesz podziemnego, potrzebuję w kilku miejscach, czyli podziemny musi być tu.
Zapraszam.
Jeden wchodzić i wychodzić tu.
Ale ty coś wiesz o wchodzeniu, nie?
Nie, ale wiem trochę o taśmociągach.
Haha. Skąd?
No wiesz, jaka będzie odpowiedź.
No.
Pa, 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 stawiam słupy, a ty?
Eee, kończę produkcję automatycznego wydobywania i przetapiania miedzi.
Super, super, ale...
Ty co dziś zrobiłeś w swoim życiu? <laughs> Napisz w komentarzu.
No.
<laughs>
Po, po, po. Okej, mamy kolejną linię, która tworzy węgiel i węgiel ten idzie do silników. A propos silników, zrobię więcej tych silników.
Dobra, słuchaj, wygląda mi na to, że możemy zacząć robić maszyny przede wszystkim produkcyjne, czyli assembly machine, automaty produkcyjne.
Automat produkcyjny, widzę to, dobra.
E, I mając automaty produkcyjne, możemy zacząć robić przede wszystkim tak, kilka podstawowych rzeczy, takie jak insertery, czyli to, co dotychczas mamy z tym problem. Możemy zacząć robić e, kółka zębate i możemy z kółek zębatych i chyba z płytek miedzi robić e, czerwone pakiety naukowe.
Czyli będą to robić automatycznie, tak?
Tak, dokładnie. Zrobimy to w ten sposób, czyli zrobimy tak i tak, jeszcze tak.
I co, co w jednym, a co w drugim będzie robione?
Zacząłbym od czterech naukowych. Nauka jest jakby według mnie priorytetem.
Czterech naukowych, czyli tutaj musimy podesłać im co? Czego, czego potrzeba takiego pakietu?
Naciskasz sobie tak, na pakiecik naukowy sobie, otwierasz sobie fabrykę, otwierasz sobie fabrykę i sobie wybierasz, co chcesz.
Koło zębate.
Jak wybierzesz czerwony pakiet naukowy, pokazuje, że potrzebuje miedzianej płytki i żelaznego koła zębatego. I wtedy zmieniasz sobie tutaj, zmieniam sobie produkcję na koło zębate, które widzę, że potrzebuje tylko metalu, więc biorę koło zębate, koło zębate.
Mhm.
Czerwony będzie potrzebował koła zębatego i miedzi, więc robię coś takiego, że odprowadzam sobie stąd, odprowadzam sobie stąd na przykład, o, źle odprowadziłem.
Kumam. Rozumiem, takie kółko musi pójść. Rozumiem, kumam.
Odprowadzam sobie stąd w taki sposób.
Gdzie jest mój nieboy?
To jest bardzo nieefektywny sposób budowania, więc jeżeli ktoś w miarę potrafi grać w Factorio, to pewnie będzie płakał teraz, jak to patrzył, co robię, ale niemniej jednak działa. Więc zrobimy coś takiego. A tutaj będziemy potrzebowali teraz tak, inserter tutaj pomiędzy. Najlepiej by było szybki inserter zrobić, ale to za moment. Hop, hop. Potrzebujemy więcej podajników. Nie włączyłem stopera, ale dobra, widzę na O B S-ie. Teraz tak.
A ja zrobię sobie kolejne silniki parowe.
Dobra, rób.
Ile tych boilerów, jak, ile postać silników i ile tych boilerów?
No, nie jestem pewien. Pokombinuj z tym. Eksperymentuj.
Czy ja widzę, że cztery boilery są tylko rozgrzane. O dziwo.
No to znaczy, że mamy za mało boilerów.
Znaczy cztery boilery są tylko rozgrzane, czyli to tak trochę...
Czyli za mało podgrzewania wody. Yy, czyli za mało węgla do nich. Więcej musisz inserterów i węgiel z dwóch stron. Yy, dobra, brakuje ci teraz tylko i wyłącznie miedzi, czyli miedź doprowadzimy sobie w prosty sposób, tylko najpierw sobie je zrobimy troszkę. Yy, tak, nie tak.
Trzeba będzie podziemny taśmociąg w takim razie zrobić.
No zrób podziemnym taśmociągiem, to nie problem chyba.
Chwila, bo tutaj teraz będzie większa fizyka, ja tutaj będę teraz tworzył piękne systemy. Jeżeli postawię taśmociąg tutaj, co się wydarzy?
<laughs> Pokombinuj sobie, bo to w sumie musisz się i tak nauczyć tych taśmociągów obsługi i tak.
Inaczej.
Eee, atakują nas?
Atakują nas? Dasz radę?
Powinienem.
Oj, nie da się na pewno. Tyk, tyk, tyk.
Węgiel mi rozwalają.
Tyk. Dobra, na luzie. Zrobię sobie jeden podziemny taśmociąg w sumie. Nawet dwa, bo rozumiem, że trzeba wejścia i wyjścia.
Jak budujesz, to on ci robi, że tak powiem, dwa automatycznie.
Tutaj wjeżdża. A nie, chwila, stąd. Chwila, chwila, chwila. Nie, nie, nie tak miało być. Tutaj wjedzie.
Wjeżdżasz na bit.
I tutaj wychodzi. Dobra.
Dobra, i powinno działać.
Tworzę, stworzyłem piękno. Po prostu piękno stworzyłem. Zaraz zobaczysz, ale to zaraz.
Niedźwiedź, powiem ci, że jesteśmy w domu. Jest to na razie do dupy, ale działa. A jeżeli coś, coś wydaje się być do dupy, ale działa, to nie jest do dupy.
Będzie tak, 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 tak. Dobra, tak, okej. Miłość, radość. Na chwilę muszę rozwalić tą rurę, nie mamy zasilania. Okej, okay, już mamy. Tutaj popsułem sobie jedną rzecz. Chwila, chwila. Ten podziemny taśmociąg musi z tego, co tutaj wymykam. O, właśnie, tutaj, dobra. Jezus, jak ja jestem mądry. O matko.
Aż tak?
A, aż tak. Stary, no nie ogarniasz, jak bardzo mądry jestem.
Dobra.
Tutaj i teraz to tutaj i tego tutaj nie potrzebuję.
Przenosimy to i to. Panie Niedźwiedziu, zaraz zobaczysz, jaka magia się będzie działa. Nie uwierzysz. Yy, tak, przygotuję się od razu pod przyszłe budowy, więc zrobię coś takiego. I tutaj będę doprowadzał długim inserterem, pomimo tego, że nawet może to nie być super efektywne, bo w przyszłości może być taka sytuacja, że będę potrzebował mieć więcej pakietów naukowych tutaj ogólnie. Doprowadzonych, o tak, to jest dobre słowo. Dlatego robię, jak widzicie, moi drodzy, z takim oddzieleniem, nie? Żeby to nawet pomimo tego, że jest dalej, to i tak będzie działało. Dobra, nie gdzieś mamy zautomatyzowane badanie już.
Tutaj zaraz porobię te um, podajniki.
Zautomatyzowały się właśnie nasze badania, więc już w tym momencie możesz po prostu wybierać sobie badanie i się będzie robić. Te automaty produkcyjne są cholernie wolne i to mi się nie podoba, więc zrobię ich więcej.
A!
Co tam?
Fraj, kurwy kutasy, zepsuli mi podziemny podajnik, ja im dam.
Bajtery?
Nie, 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 no, ja sam sobie popsułem, ale szukam wytłumaczeń. Miał być tak, o właśnie. I teraz idzie pod ziemię i teraz powinno wyjść z drugiej strony. Wychodzi, wychodzi, wa, alleluja! Chwalmy Pana, chwalmy Pana.
Yy, nie ma prądu.
Nie ma prądu, bo zabrałem jedną rurę, wybacz. No, chwil, chwil, chwila. Musiałem naprawić pewną rzecz.
Nie ukrywam, przydałby się.
<laughs> O, jest prąd ponownie, spoko, spoko, ale tutaj tworzę miłość.
Dobrze.
To...
Dobrze, nie, bo to, to w sumie nawet lepiej. Im więcej się nauczysz na błędach, tym wiesz, potem sam będziesz umiał więcej, nie?
Co to za podajniki? Dlaczego to? Dlaczego te podajniki... A, nie ten podajnik, dobra. Patrzę, że tworzę jakieś podajniki stare na, na silnik, a tutaj potrzebuję nowych podajników. O, taki elektryczny.
Nie zielony, halo, nie zielony, czerwony. Dobra. Zrobiłem więcej nauki i nie mam prądu, więc potrzebuję zrobić tylko tak teraz i będzie dobrze.
Patrz, stworzyłem miłość! Chodź tu, zobacz to. Chodź tu, zobacz to.
Dobrze, już idę do ciebie.
Miłość, tylko tutaj teraz trzeba milion bojlerów zrobić. Czyli ten silnik rozbrajam, dostawiam bojlery. To jest cudowne.
Już sekundkę.
To jest najlepsza konstrukcja, to Chińczycy takiego by czegoś nie zrobili.
Już idę.
Normalnie.
Po prostu patrz.
No proszę.
Patrz!
Gratuluję, właśnie osiągasz magisterium z gry w Factorio.
Dokładnie. Tutaj rozwalam ten silnik i tutaj będą bojlery szły.
Dobra. To ci od razu ponaprawiam ci, słuchaj, od razu.
Nad dwa silniki. I tam trzeba bojlery postawić.
No to postaw.
I tutaj więcej silników.
Kamienia masz tutaj wydobywanego na dole, jeżeli ci interesuje. Jest przy, przy przetapianiu miedzi.
Silnik, silnik, silnik pracuje.
Tak, to w, w Original War.
Tak.
Silnik kiepsko brzmi.
Mhm. To, to.
Niedźwiedziu, prąd sprawia, że paraliżujesz całą fabrykę, jeżeli go zabierasz. Wiesz o tym?
<laughs> Znaczy, domyślam się, domyślam się, ale tutaj tworzą się piękne rzeczy.
No właśnie. I to niekoniecznie, i to niekoniecznie jest zawsze dobre, jeżeli jesteś w stanie sobie to wyobrazić.
Spokojnie, musimy to wytrzymać. Za, zaraz, zaraz, chwila, moment. Tutaj tworzę teraz, znaczy uniezależniam nas, jeżeli chodzi o energię jakąkolwiek, kiedykolwiek.
Mhm. Bardzo mi się...
Okej, wszystkie silniki, teraz bojlery. Czy mnie stać na bojlery w ogóle? To będzie śmieszne. <laughs> Zapomnieliśmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Na bojlery potrzeba kamienia.
Mhm.
Muszę teraz zapierdzielać na dół po kamień. Rozumiem, że to nie ma żadnego przejścia naokoło. Dobra, po taśmociągu. Ale co tam? Ja tu gdzieś kamień miałem. O, jest kamień, dobra.
Jest przecież tu wydobyty, mordo, przecież tu się obok miedzi, mówiłem ci to dwa razy już. Obok miedzi przetapianie, nad przetapianiem miedzi masz kurwa całą skrzynkę z kamieniem, niczym więcej.
Ale tutaj mamy taką automatyczną, taki ładnie taśmociąg pociągnąłem.
No po, po co, po co masz taśmę ociągniętą, jak masz skrzynkę, w której jest trzysta osiemnaście kamienia i nic z nim nie robi się.
<laughs> Śmieszne słowo.
Spojrzyj sobie. Widzisz? Masz tutaj wydobycie.
Widzę, ale u nas się ciemno zrobiło nagle bez tej elektryczności. W ogóle.
Bardzo niedobrze.
<laughs> Brak prądu boli, co?
No i teraz się nagle widzisz, jak się, jak się jest mieszczuchem i nie widzi się takich rzeczy i nagle się dostrzega, to boli, boli.
Super.
Dobra. Jest ok, jest ok, dobra. O, widzę, że wraca prąd.
Tak, prąd wraca powoli.
Cieszę się niezmiernie.
Powoli.
Teraz tak, potrzebuję zrobić dedykowaną produkcję. Eee, czyli jeden assembly machine jest mi potrzebny i... Dobra, ty będziesz tak.
Dobra, więcej podajników. Gdzie są moje podajniki?
I insertery potrzebuję.
Naprawdę teraz płytek potrzebuję.
Płytek?
Wszystkie moje misterne plany w pizdu.
No bo źle grasz.
No bo teraz muszę naokoło zapierdalać już tych silników parowych. Więc po te pierdzielone płytki. Wszystko ty tam u siebie masz, a na północy zero.
No to po co tam budujesz? To idzie się z surowcami, no.
Bo tam węgiel.
To noś ze sobą więcej surowców i nie będziesz miał tego problemu, mordo.
Ach. No, <laughs> wezmę teraz. Będę tu stał przez pół godziny, przez cały odcinek. Cały jeden odcinek poświęcam to, że sto, stoję i klikam F, F, F.
Dobrze. Stój i tak sobie rób.
Robię. Elektronika nam się widzę odkrywa, nie odkrywa? Ej, zasila...
Odkrywa się.
Zasilane są te laboratoria zasilane. A widzę, że nawet już pchasz to do laboratorium bezpośrednio.
No, dokładnie na tym polega ta gra.
Słodko.
Pozwolę sobie zauważyć.
Słodko.
Potrzebujemy zrobić jak najszybciej taką rzecz jak metalowe słupy elektroniczne, bo nie mam zamiaru biegać po, po to pieprzone drewno co chwilę. Poza tym mają większy zasięg i nie będę musiał ich tylu stawiać. I montować jakieś pierdoły. Chodzi o efektywność wykorzystywania surowców.
No, ja wracam na północ, bo mam wszystko, czego chciałem, a tam jeszcze nie skończyłem mojego zasilania miłości, radości, szczęścia, dostatku.
Mhm.
Tu tworzę wspaniałe konstrukcje. Człowieku. Nie zdajesz sprawy, tutaj mur chiński zaraz powstanie.
Dobrze.
Bajtery to zobaczą i powiedzą, nie niszczą, bo to zbyt piękne. No, ale to jest zbyt piękne.
<laughs> Bajter płakał, jak niszczył. <laughs>
<laughs> Dokładnie tak.
Idealnie, idealnie, mordo. Dziwnie mam, bo mam kamerę tutaj na, na czas na serię Factorio, mam kamerę odwróconą w lustrzanym odbiciu i zawsze jak patrzę, to jest takie, o Boże, jakie dziwne. Jak można mieć taki dziwny ryj?
Jak może być tak brzydkim, nie? I tak grubym przede wszystkim.
Dlatego, dlatego niedźwiedź konsekwentnie pokazuje swoją twarz na materiałach.
Dokładnie, żebyś wiedział. Ja się nie wstydzę swojej twarzy. W przeciwieństwie do ciebie.
Nie, nie wstydzisz się?
W, w ogóle.
Zero kompleksów.
Zero kompleksów.
E, gdzie są większe kable? Dajcie mi kurwa kable. E, gdzie to jest? Tu nie, tu jest czerwony pas.
I, Ignacy, możesz już powoli wyruszać na północ, by zobaczyć to, co zostało stworzone. To jest tak zwane piękno.
Za moment, niedźwiedź, na razie mnie interesują kable, a nie twoje piękno.
Bo jak to cię moje piękno interesuje?
O nie, zielone. Nie, czekaj. To, tak, żeby mieć średni słup elektroniczny, potrzebuję mieć zielone badania. O nie. A, bardzo nie.
O nie.
Pas narzędziowy nie, stal, wieżyczki obronne. To brzmi jak plan, co?
Ja się tym zajmę. Ja się tym zajmę. Zajmij coś zrobić. Ja coś zrobić.
No to rób.
Znaczy tutaj poza tym, że
Na razie to się badają, nie?
poza tym, że zrobiłem tutaj całkowicie wspaniałe zagłębie rury, które zasila cały kraj nasz, wspaniały, cudowny.
Dlaczego wy nie chcecie zabierać tego? Aha, bo może dlatego, że są przekręcone źle.
Że te, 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 te słupy, jak u mnie tam na północy stoją, to wszystko zaplątane, nie wiedzą, co się dzieje. Okej, piękno, powstało, jest.
Hmm?
Wszystko ładuje.
Powstało wszystko?
Miliony bojlerów, wszystko. O, wieżyki obronne. Dobra, ja to zrobię, ja to zrobię, ja to zrobię, ja zrobię wieżyki, ja zrobię wieżyczki, daj mi zrobić wieżyczki.
Dobrze. Rób wieżyczki, ja będę w takim razie badał, ok?
To jest w działku maszynowym, tak?
Aha.
Działko to jest to. One potrzebują elektryczności?
Tak mi się wydaje, że to powinno być. Słucham?
One czegoś potrzebują? Czy coś?
E, nie, wieżyczki tylko naboje musisz do nich ładować ręcznie.
Dobra, no to ja robię dużo tych dział działek maszynowych. Robię. Dobra. Rozumiem, że bajtery są tutaj. Przede wszystkim muszę chronić moje piękno. To jest najważniejsze, czyli ta jedna dział, jedno działko. Potrzebuję amunicji z tego. Dobra. Tutaj będzie drugie działko. Nie potrzebuję dostępu do prądu? Nic z takich rzeczy?
Nie, działka akurat nie potrzebują. Lasery potrzebują dopiero.
Trzeci działko. Staram się stawiać w różnych, w różnych odstępach. Znaczy w równych odstępach, przepraszam.
Jak uważasz?
Kolejne działko. Wszystko, żeby z lewej strony się bronić, bo tam z lewej strony, wiesz, lewaki przyjdą, komunizmem będą chcieli nas zarazić. Trzeba się bronić. Działko maszynowe. Czy ja mam amunicję?
Tutaj w sumie może być szybki inserter, tak gdyby się zastanowić nad tym. Tu w sumie też.
Tu w sumie też może być szybki i tu w sumie też może być szybki inserter. Dobra.
Okej. Kilka wieżyczek jest już zasilonych przez moje wspaniałe naboje. Dobra, nic nam nie grozi, spokojnie.
Dobrze, cieszę się, niedźwiedziu.
Czego potrzebuję? A, więcej żelaznych płytek. Zapierdzielam na dół. Ogólnie jeżeli chodzi o moc, energię, nigdy się już nic nie bój. Na północy taka energia powstała, że to w sumie zasilane masz już tutaj wszystko. Wszystko! Chłopie, nic.
Jest, mam troszeczkę biedy, jeżeli chodzi o produkcję prądu. Yy, tak, jeżeli chodzi o produkcję nauki. Spierdalaj z tym kamieniem, on jest tu potrzebny jak psu piąta noga.
To jest piękny kamień.
On jest niepotrzebny.
Tam potem będą, tam potem będą piece, które będą ładować ten kamień, znaczy będą takie podnosiki, które będą ładować kamień do piecy i będziemy to wozić cegły i stworzymy mur na północy, który będzie...
King of the North.
Tak.
<laughs>
I ten mur będzie oddzielał cywilizację ludzi od murzynów, czyli od bajterów.
Dobrze. Podoba mi się twój plan.
Jest genialny.
Jest najlepszy na świecie.
Więcej amunicji poproszę. Ogólnie też bajterów nie musimy się już bać, bo jeżeli podejdą do mojej wspaniałej linii Maginota, to to będzie koniec.
No, a te, te wieżyczki na początek spokojnie dają radę praktycznie ze wszystkim, wiesz?
Po, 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 pom, po, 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 pom. Amunicję. Chciałbym ci tutaj załadować. Mogę?
Mhm.
Dziękuję. No. No. Wieżyczki postawione.
Działa?
Działa.
No to się cieszę bardzo, jak działa wszystko.
Biegną, biegną, strzelają. A, na, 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 skurwysyn.
Swoją drogą chciałem cię pogonić, chciałem cię pochwalić.
Na, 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 na. Czekaj, na, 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 na.
Chyba ci rozjebały jedną wieżyczkę, co?
Kilka. Dobra, dobra, dobra. Amunicja jest...
Więcej bliżej obok siebie, wiesz, to wieżyczki powinny być tak dwie obok siebie najczęściej.
No, zgadzam się.
Poza tym wieżyczki można jeszcze upgrade'ować, żeby miały szybciej strzelały, więc nie przejmuj się.
No. To było wspaniałe.
To było tak wspaniałe, że co, myślisz, żeby skończyć odcinek? Bo ja się wkręciłem strasznie w grę.
Jest, ja ci powiem, mamy dwadzieścia trzy minuty dopiero nagrania.
O.
Ja bym poczekał do dwudziestu sześciu, wiesz, reklama to jest.
No ja wiem, że ty jesteś rzeczywiście jak zwykle szuja na wyświetlenia i reklamy, nic więcej, no. Zero pasji, zero pasji, moi drodzy.
Dokładnie.
Tak właśnie kończą tacy twórcy jak on.
Dokładnie, mają po trzydzieści tysięcy widzów i miliony wyświetleń. Straszna, stra-, straszny los.
Miliony monet, kurwa. <laughs> Miliony monet. Jak chcesz się czegoś pozbyć i zutylizować, to jest taki jeden dosyć prosty sposób. Aha, tutaj nie przetapiasz. Jest taki jeden prosty sposób, że wkładasz coś do skrzynki, potem tą skrzynkę niszczysz.
Wpadasz. Ty, ty. A mogę zrobić sobie ten, zautomatyzowane produkcje, zautomatyzowaną produkcję wieżyczek obronnych?
Bez sensu, za mało ich się używa, żeby je robić w, w, w automacie. Odejdź stąd.
To, ty mnie stąd pchasz, to ty, to ty robisz. Czemu ty to zrobiłeś? Czemu ty to robisz? Coś ty zrobił. Czemu przekazujesz dalej?
Używam splitterów, czyli rozdzielaczy do produkcji.
A po co to? Słodkie. Ja,
Żeby móc rozłożyć równomiernie output i input.
ja wracam do produkcji super mega wieżyczek obronnych.
Aha, fajnie, Ignacy, że to zrobiłeś.
Dobrze.
Mm-hmm. Jezu, zanim ja te wszystkie wieżyczki zrobię, no trochę to zajmie, trochę to zajmie, nie ukrywam.
No nie musisz robić wszystkich naraz, nie?
Robię.
<laughs> Ja wiem! <laughs> Ja wiem, że nie musisz ich robić, ale ty je będziesz robił.
Dokładnie. Popatrzmy, czego potrzebujemy jeszcze tutaj. Ja tu zaraz powiem ci, czego potrzebujemy. Mm.
Mhm, może.
Obwody elektryczne produkujemy automatycznie, rozumiem.
Chodzi się o zielone. Nie, to będzie bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi w ogóle o tą grę. To jest jedna z takich generalnie najważniejszych rzeczy w, w przyszłości.
Aha. W sensie, w sensie, w sensie...
One są podstawą praktycznie każdej zaawansowanej elektroniki w przyszłości.
Okej, okay, teraz co robimy? Ja wybiorę, ja wybiorę, ja widzę coś.
Wiesz co, możesz sobie szybko strzelać broni palnej dać, albo wieżyczek, cokolwiek.
Wieżyczki obrony. Poza podać po sobie mamy to. Co tu mamy? Optyka, logistyka dwa, siła ognia, działek no.
Zobacz, czy nie potrzebujesz też zielonych yy, science packów, do, bo nie wszystko możesz robić teraz.
Wymagania, siła broni palnej, szybkostrzelność broni palnej, syf, syf, syf. Przetwarzanie stali. O, to jest przetwarzanie stali.
Stal jest potrzebna do lepszych naboi i pancerzy. Właśnie pancerz chyba sobie możesz zrobić już.
Efekt, typ, stalowa. Ej, mogę rozpocząć badania. Rozpoczynam.
No, tak, bo stal możemy chyba.
Zaczęło się. No, zaczęło się.
Muszę zwiększyć produkcję mocno.
Mhm. Mocno to cię twój stary w dupę zapinał.
Co, co jakiś taki wulgarny się zrobiłeś nagle?
O, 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 nie, taki to był żart.
Wiesz, jakbyś, wiesz, jakbyś był chociaż śmieszny. To było takie w ogóle ni w pizdę, ni w oko.
No jakie nie wpis... Ty się nie znasz w ogóle. Jesteś taki nie, nie, nie młodzieńczy jakiś w ogóle.
To jaki?
Nie, nie rozumiem.
O.
Młodzieżowy.
Dobra, mordo. Wiesz, co trzeba teraz zacząć robić? Pod...
Kończyć odcinek, ponieważ przede wszystkim mamy już dwadzieścia sześć minut, Ignacy, więc wydaje, wydaje mi się, że powinniśmy mimo wszystko zakończyć ten odcinek.
Podmieniać fabryki. Tak?
Tak? To ten moment.
Kurczę, czemu? To jest ten moment, mówisz?
Mhm.
Nie podoba mi się ten fakt. Czekaj, dokończę tylko jedną rzecz. Dobra, już możemy. Dobra, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, wy byliście, wy ze mną był Niedźwiedź.
Na razie.
A my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!